Dzisiaj tak króciutko pokażę Wam, co siedzi w środku tego piecyka do grzania wody. Chcę go rozebrać, trochę przeczyścić z kurzu, oczyścić tam, zobaczyć, jak wygląda palnik i tym podobne. Przez kilkanaście nawet dni był wyłączony, woda spuszczona ze względu na silne mrozy. Teraz chcę go pomalutku znowu uruchomić, no ale chcę pierw go przejrzeć, zobaczyć, czy to wszystko jest w porządku. Rozbieranie. U góry mamy, nie wiem, czy to dobrze widać, u góry mamy dwa wkręty, identyczne są od spodu. Tu widzicie, nie widzicie. Tam jest jeden, tam jest drugi. Czyli cztery wkręty, plus trzeba zdjąć gałeczki. I to cała filozofia będzie rozebrana.
Dziś nie jest urodził i zmarł w Tarnowie. Ziemia krakowska była na początku powodzona do realizacji standardowych planów Małgorzaty, przez to, że jakby pytanie do odniesienia się pierwszych państw skandynawskich Stołowa dużo swoich interesów w ogóle szwedzkich i zwłaszcza szwedzkich wolności niezależnej. Natomiast nie była szczególnie znaną polityczną, ponieważ księgi interesów zawsze dla niej
Dobra, mamy piecyk rozebrany. Teraz tak pokrótce tylko z czego, jak on jest zbudowany, z czego się składa, żebyście w razie jakiegoś tam serwisu wiedzieli, co z czym się je. Od prawej strony tu mamy pojemnik na baterie. Baterie, które odpowiadają za uruchomienie iskrownika. Połączone są przewodem z iskrownikiem. Z iskrownika wychodzą trzy te czarne przewody tutaj do elektrod, które podpalają gaz. Poniżej tych elektrod ten srebrny element, są takie trzy elementy srebrne. To są palniki gazowe. Takie dosyć dziwne, żeberkowane, ale takie są. To są te palniczki. Tutaj mamy główny w zasadzie, nie wiem jak to nazwać, ale chyba zawór. Po prostu od spodu przychodzi zimna woda do tego zaworu. W momencie, kiedy tutaj w tym zaworze zostanie, nie wiem, prawdopodobnie z tego co rozumiem, to działa na po prostu w momencie, kiedy podniesie się ciśnienie, ten zawór powoduje uruchomienie obok zaworu gazowego, który wchodzi tutaj. Ups.
zaworu gazowego, który wchodzi tutaj. Zawór puszcza gaz, jakby to nie powiedzieć, i włącza się iskrownik. Iskrownik, tak jak mówię, podpala te elektrody i o, będę tak bardziej profesjonalnie pokazywał, a nie paluchem. <laughs> Iskrownik uruchamia elektrody, podpala gaz, gaz się zapala i tutaj mamy całą wężownicę. Wężownica w tym moim piecyku ma 8 litrów pojemności. Tu dochodzi do nagrzewania gazu. Słabo to widać, ale spróbuję włączyć światło.
Mamy zdjęcie, które pewna Amerykanka śląskiego pochodzenia
Widać dosyć słabo, ale tam z tyłu jest, to wygląda dosłownie jak chłodnica samochodowa, taka żeberkowana. W każdym razie w tym tutaj do grzania tu się grzeje ta cała woda i tymi rurami, rurkami wraca z powrotem i przepływa tutaj już wychodzi do zasilania w ciepłą wodę całego układu. Najważniejszą rzeczą, którą warto zadbać, jest ten pipsztyk. Ten pipsztyk to jest taki zawór bezpieczeństwa. On wystaje tutaj od dołu, jego można czy tam kombinerkami, czy wkrętakiem od spodu wykręcić. I tym pipsztykiem można spuścić całą wodę z układu. Także jak przychodzi zima, przychodzą mrozy, warto to zrobić, spuścić sobie wodę, jeżeli piecyk nie będzie używany, samochód nie będzie grzany, żeby go szlak nie trafił. Także to od cała filozofia. Tutaj jeszcze wychodzą kabelki na ten ekranik, który tam pokazuje temperaturę. I tyle. Prosta, skuteczna, tania konstrukcja. Naprawdę bardzo, bardzo użyteczna. Tu u góry mamy jeszcze ten komin. Ten komin to jest po prostu kawałek blachy, także nawet jeżeli tu się wiele osób mi o tym mówi, żeby założyć komin i tym podobne, to i tak nic nie da, bo tak widzicie, tutaj jest, ta komora spalania jest otwarta, tutaj są te otwory wentylacyjne i tędy tak czy siak spaliny wylecą. Tutaj to nakładając tutaj jakąkolwiek rurę niewiele to zmienia. Trzeba po prostu dobrze wentylować pomieszczenie i tyle, nic się nie stanie. Chyba wszystko. Także widzicie, jak ten piecyk wygląda. Gdybyście mieli jakieś pytania, coś jeszcze mógłbym wam więcej pokazać, to piszcie śmiało, a ja się biorę za jego czyszczenie, bo jak widzicie, kurzu jest cała masa i nie chcę mieć jakichś niespodzianek w momencie, kiedy go ponownie uruchomię po tym, jak te mrozy, które teraz są, zelżeją. Chcę go po prostu z tego kurzu, z tego syfu oczyścić. To chyba tyle. Paka, druzja, paka.